Panie prezesie, gościmy Was po raz kolejny na naszym branżowym spotkaniu. Od lat mówimy o rosnącej roli technologii, a w tym oczywiście pojawiają się w tej tematyce drony jako nieodłączna część tej technologii, która ma zmienić nasze otoczenie, rzeczywistość, sprawić, że branża będzie nie tylko bardziej zaawansowana technologicznie, ale też bogatsza w zdobycze tej właśnie technologii związanej z użyciem drona. Czy faktycznie może pan potwierdzić, czy wskazać jakieś obserwacje, że obecność tej technologii dronowej jest coraz większa, coraz bardziej pojawiają się nowe obszary i pola do wykorzystania tych bardzo zaawansowanych urządzeń?
Przede wszystkim ta nasza technologia i potrzeba jej wdrożenia w branży ochrony wzięła się stąd, że mamy do czynienia z rosnącą presją związaną z rosnącymi stawkami minimalnymi. Jeżeli chodzi o wykorzystanie dronów w ochronie mienia, to tutaj jest okazja do uniezależnienia się firm ochrony i ich klientów od fluktuacji tych stawek minimalnych, a co za tym idzie rosnących kosztów świadczenia tego typu usług. To po pierwsze i takie myślę najbliżej tej całej problematyce, z którą obecnie boryka się branża ochrony. Po drugie, drony to są tak naprawdę, jest to tak naprawdę przedłużenie zmysłów operatora, pracownika ochrony. I tutaj mamy unikalną możliwość dostarczenia branży naprawdę nowego wymiaru tych danych, wymiaru z powietrza. Coś, co do tej pory nie było możliwe przy zastosowaniu bardziej konwencjonalnych technologii. A tutaj wykorzystując drony przy realizacji lotów patrolowych czy realizacji lotów interwencyjnych, po pierwsze dostarczamy personelowi naziemnemu odpowiednich danych w postaci wizji z kamery dziennej czy termowizyjnej, zasilonej algorytmami computer vision, czy też dajemy tym przedsiębiorstwom możliwość wywierania wpływu na potencjalnego intruza, podczas gdy grupa interwencyjna jeszcze nie pojawiła się na obiekcie za pośrednictwem takich narzędzi taktycznych jak stroboskop czy głośnik kierunkowy. Zatem jest tutaj wiele korzyści z wykorzystania technologii bezzałogowych w branży ochrony niewątpliwie. No i cieszymy się, że możemy być tu kolejny raz z Państwem, opowiadać o tych technologiach i pokazywać, w jakim kierunku to może dalej wspólnie podążać.
No tak, obecność technologii to również obowiązki, nowe obowiązki dla pracownika ochrony, który musi tą technologię poznać, umieć jej używać, by wykorzystać jej wszystkie funkcjonalności. Czy z Pana perspektywy obsługa drona, czy zdanie egzaminów w Urzędzie Lotnictwa Cywilnego stanowią jakąś barierę we wprowadzaniu tej technologii w branży ochrony? Czy jest to przeszkoda, czy da się przeżyć i zdać te wszystkie egzaminy?
Może jeżeli chodzi o samą kwestię zdawania egzaminów, to nie jest to nic, powiedziałbym, skomplikowanego. Natomiast kwestia już tutaj natury bardziej zarządzania takim działem dronowym w korporacji, no tutaj już zaczynają się robić schody. No i stąd też nasz model biznesowy, który tutaj oferujemy firmom ochrony, a mianowicie to, że realizujemy kompleksowo tą usługę za nich, czyli wtedy taka firma ochrony no nie musi w ogóle się angażować w tematy lotnictwa bezzałogowego, nie musi dbać o to, aby ci wszyscy pracownicy dodatkowi byli przeszkoleni, nie muszą budować nowych systemów informatycznych, tylko tak naprawdę integrują się z nami, z naszymi procesami, z naszą technologią w zasadzie bezboleśnie, niemal bezinwestycyjnie z punktu widzenia czasu i pieniędzy i mogą zacząć od razu korzystać z tego typu rozwiązań bez podejmowania jakichś radykalnych decyzji biznesowych.
Mhm. No, mam zatem nadzieję, że z Państwa pomocą szybko nauczymy naszych pracowników ochrony obsługi tych wszystkich funkcjonalności, byśmy mogli szybko te rozwiązania wdrożyć i zastosować w branży. Stosujemy już takie tymczasowe, szybkie rozwiązania jak wieże wideo, jak doraźna ochrona, szczególnie na imprezach masowych, na koncertach. Myślę, że tutaj te drony mogą spełnić ważną funkcję, rolę i być takim elastycznym sposobem na ochronę doraźnej imprezy na jakimś obszarze terenu.
I tutaj z punktu widzenia takiego szeregowego pracownika ochrony niewiele się zmieni. Zmieni się to, że będzie miał dostęp do bardziej rzetelnych informacji w czasie rzeczywistym, ale tak naprawdę sposób ich komunikowania mu nie ulegnie zmianie. On dalej będzie mógł je otrzymywać w formie komunikatów przez telefon czy jakieś inne narzędzie, z którego dana firma korzysta. No my dbamy o to, żeby ten cały proces był jak najbardziej bezbolesny dla całej firmy, która z nami w te usługi dronowe wchodzi.
No, to bardzo ważna deklaracja, szczególnie przy nowinkach technologicznych, które trafiają na nasz rynek. Ta pomoc jest nam szczególnie potrzebna. No, wszyscy musimy oderwać się od tego tradycyjnego modelu świadczenia usługi wyłącznie przy użyciu strażnika ubranego w mundur. Liczymy na coraz więcej technologii. Tym bardziej dziękujemy za Wasz udział po raz kolejny w naszym spotkaniu i życzymy dalszego rozwoju firmy. Dziękuję bardzo.
Ja również serdecznie dziękuję i pozdrawiam.